Z króciutkim szkoleniem, tak naprawdę takim można powiedzieć wstępem do tematyki związanej z krajowym systemem e-faktur. Co prawda obowiązek mamy od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, natomiast uważam, że musimy odpowiednio przygotować się do tego z wielu przyczyn. Testuję tutaj ten system K S F po pierwsze, po drugie też szkolę się w tym zakresie, po to, żeby poznać problemy również osób z innych branż, które, które, no bo każdy czynny podatnik podatku V A T będzie obowiązany do obligatoryjnego stosowania tego K S F-u i okazuje się, że tych problemów naprawdę może być wiele, ale można się ich pozbyć odpowiednimi procedurami, odpowiednimi, na pewno trzeba po pierwsze poznać K S F, poznać wszystkie zasady z nim związane, jeżeli chodzi o wystawienie faktur, odbieranie faktur w naszej działalności. Jeżeli chodzi, dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Jeżeli chodzi o kolejny aspekt, czyli, czyli ze strony tak naprawdę biura rachunkowego, jak tutaj, jak te wszystkie kwestie dograć, jeżeli chodzi o organizację, bo widzę znów wiele, wiele kwestii do doprecyzowania, wiele punktów do opracowania szczególnych procedur, żeby później nie było wątpliwości, że ktoś czegoś nie zweryfikował, bo nie było ustalone, kto jest za to odpowiedzialny. W firmach dużych, gdzie tych faktur jest wiele, na przykład od jednego kontrahenta, warto też w umowach zawrzeć pewne zapisy, jak ta faktura ustrukturyzowana, oprócz tych elementów obowiązkowych, jakie dane powinna zawierać inne, szczegółowe, na przykład numer zamówienia, żeby osoba, która jest odpowiedzialna za weryfikację faktur otrzymywanych od kontrahenta, no, żeby ta weryfikacja przebiegła prawidłowo, żeby nie było zamieszania, moi drodzy, na ostatnią chwilę. Da się to, da się to wdrożyć tak, żeby nie było problemu, ale na pewno trzeba to, trzeba to, moi drodzy, no trzeba po prostu poznać ten system, yy, przeszkolić odpowiednie osoby, wyznaczyć odpowiednie osoby do odpowiednich działań, yy, ale jak, jak już yy, przejdziemy przez odpowiednie szkolenie, gdzie poznamy yy, cały ten system K S F, wystawiania tych faktur i odbierania tych faktur, od, zaczynamy od, od, od takich podstawowych kwestii, jak to, kiedy na przykład u nas rozpoznajemy moment powstania obowiązku podatkowego w, w stosunku do czy dostawy towarów, czy otrzymania usług. Zaraz Wam powiem dlaczego, bo mamy taki punkt nawet u Raz, raz, raz. Dobra, już wiem, nie było mnie słychać przez, przez chwilkę na Instagramie, a na Facebooku, ale już wszystko działa. Zaraz sobie przejdziemy do prezentacji.
Więc tutaj dużo powiedziałam na początku takich chaotycznych kwestii. To nie będzie nasze pierwsze szkolenie z K S F u, to jest taka zapowiedź tylko, bo jeszcze, dziękuję za serducha tutaj na Instagramie, bo widzę wiele punktów, naprawdę mam wiele notatek, po pierwsze z mm, samych zmian dotyczących K S F u, czyli z takim pierwszym moim zdarzeniem z tym tematem. Później mam kolejne notatki i uwagi w momencie, kiedy ja testowałam to i jeszcze więcej w momencie, kiedy byłam na szkoleniu, gdzie poznałam właśnie inne problemy z innymi kwestiami u innych podatników, więc to też jest fajne, bo można sobie zrobić z tego checklistę określonych procedur. Szczególnie tutaj kładłam sobie nacisk na biura rachunkowe, bo tam mamy szeroką gamę klientów. No i teraz pytanie, kto będzie wdrażał ten K S F, odpowiednie, sformuł-, odpowiednie umowy, tak, żeby klient też był świadomy tego, przedsiębiorca, przedsiębiorcy też mnie słuchają, że to nie jest tak, że z automatu biuro rachunkowe jest odpowiedzialne za K S F, bo to jest nowa kwestia, która jest wprowadzona w przepisy i musimy to uregulować. Kto za to będzie odpowiedzialny? Być może biuro rachunkowe jest bądź będzie tak przeszkolony, będzie miał taki dział, który będzie wdrażał na przykład klienta w to, tak? Bo wiele kwestii, moi drodzy, nawet jeżeli chodzi o faktury zakupowe, tak? O moment odliczenia podatku V A T. I tutaj kwestia otrzymania tej faktury i wiele, wiele innych kwestii. Nie zostawię Was z tym tematem na pewno samych. Najważniejsze, takie najciekawsze kwestie, które dadzą Wam takie o, o tym nie pomyślałam, o tym albo o, ten punkt też muszę zawrzeć, czyli to, co ja miałam w momencie, kiedy ja szłam przez tutaj te zmiany sobie i notowałam, podzielę się z tymi, tym z Wami, bo to po prostu trzeba puścić dalej, będzie mi bardzo miło, jeżeli będziecie to udostępniać dalej, bo to są kwestie, które, którymi warto się wspierać nawzajem. Więc tutaj, moi drodzy, dzisiaj pierwsza część naszego krótkiego szkolenia. Za chwilkę mam również kolejny webinar już w zamkniętej grupie, natomiast króciutko słowem wstępu i takiego zachęcenia do tego, abyśmy, byście byli dalej ze mną z tymi tematami dotyczącymi K S E F u, bo można powiedzieć, moi drodzy, że to jeszcze wiele się zmieni. Na pewno będzie się zmieniało wiele kwestii w, w tym temacie, ale już te, to, co mamy, jest ogromną bazą do tego, żeby przetestować system i już przygotować się do tego duże firmy, większe firmy, gdzie tam jest dużo, dużo zakupów towarów, duża sprzedaż, żeby tutaj, kiedy mają umowy długoterminowe z kontrahentami, już na przykład weszli w porozumienie, w, w, w ogóle w konsultację z prawnikiem. Czyli to nie jest, moi drodzy, tylko rola księgowej. To na to chciałam zwrócić szczególną uwagę. W dużych firmach będzie to rola księgowej, będzie to rola być może zewnętrznej firmy, która będzie odpowiedzialna za wdrożenie K S F u.
I być może jeszcze rola prawnika, który dostosuje umowy. O tych umowach też pokrótce, moi drodzy, ja nie jestem prawnikiem, ale znów yy, obracam się w takim środowisku, yy, wiem, na co zwrócić uwagę, więc taką checklistę powiemy sobie za tydzień o godzinie dziesiątej, czyli tą drugą część szkolenia, na co zwrócić uwagę. Być może będziecie potrzebowali skonsultować to z prawnikiem, jeżeli chodzi o dostosowanie umowy, a może już na podstawie tego w tych mniejszych biurach albo w mniejszych firmach będziecie mogli dopisać te, te, te zapisy w umowie na podstawie tego, co sobie tutaj powiemy. Więc to już w zależności od Was, ale tak jak mówię, przejrzałam sobie ten K S, przejrzałam to mało powiedziane, <laughs> ja go przeorałam wzdłuż i wszerz i to, co najważniejsze kwestie sobie spisałam. Więc nie, nie będziemy mówić tutaj o takich podstawowych rzeczach, jeżeli chodzi o KSeF, bo to takie podstawowe kwestie, absolutnie podstawa, od czego musicie zacząć, każdy, to jest ten bezpłatny e-book, który udostępniałam ostatnio na Instagramie. Jeżeli ten post później Wam po live'ie udostępnię, skomentujecie E B O O K na Instagramie, to automatycznie ja Wam wyślę link do pobrania tego e-booka, a na fanpage'u, moi drodzy, jest już przypięty post, gdzie możecie tego e-booka bezpłatnego pobrać. To, na co chcę zwrócić uwagę, na ten e-book, który jest, tam jest dwadzieścia pytań, to jest bezpłatny e-book. Macie pierwsze pytanie, co to jest KSeF, czym jest e-faktura, absolutne podstawy, ale zaraz przechodzimy sobie dalej. Kogo obejmuje obowiązek wystawienia faktur ustrukturyzowanych, kogo nie obejmuje, czym różni się faktura wystawiona w KSeF od dotychczas wystawionych faktur, czy można korygować e-faktury, czy można anulować faktury w KSeF, czy w KSeF można wystawić faktury V A T R R, jeżeli ktokolwiek tutaj z osób obecnych na dzisiejszym naszym szkoleniu nie zna odpowiedzi na chociaż jedno to pytanie, to moi drodzy, pamiętajcie, żeby ten e-book pobrać. Tutaj, moi drodzy, Aga, ten, ja dam po, po live'ie w, w relacji link do tego postu, dobra? Bo on jest na, przypięty na, na moim, na moim Instagramie, na profilu. Czy KSeF można wystawić faktury V A T R R? To mówiłam. Czy w KSeF przewidziana jest procedura sama, samofakturowania? Czy korzystanie z KSeF jest bezpłatne? Co umożliwiają bezpłatne aplikacje do KSeF? Kolejny, o, kolejna kwestia. Bezpłatne aplikacje, systemy. Sprawdzajcie, moi drodzy, z tych, które są polecane, którzy, którzy, które są polecane przez mm, sprawdzone Wam osoby, tak? To jest ważna kwestia, żeby znów my sobie tutaj wszystko dostosujemy, będziemy mieli odpowiednie osoby na odpowiednim stanowisku, przeanalizowaliśmy sobie wszystkie najważniejsze kwestie, mamy procedury co do wdrożenia, mamy już w umowach zapisy odpowiednie, wiemy, kto jest za co odpowiedzialny, bo to trzeba powiedzieć, to też nie trzeba zostawić tak samemu sobie, że ktoś nie pytał, yy, albo nie wiadomo właśnie, kto miał się tym zająć, bo to jest błędna droga i nie tędy absolutnie idziemy, to jest ważne, moi drodzy. Yy, tak tutaj, żeby nie było, że do, dostosujemy tą całą część, o której teraz powiedziałam, a będziemy mieli yy, złą aplikację, zły system i po prostu tutaj nam coś yy, z kwestii informatycznych siądzie, tak? Więc no, kolejna ważna kwestia.
Czy bezpłatne aplikacje są wystarczające dla wszystkich? Czy warto przetestować bezpłatne aplikacje już teraz? Kiedy e-fakturę uznaje się za wystawioną? Ważna znowu kolejna kwestia w kontekście momentu powstania obowiązku podatkowego, zaraz sobie powiemy, dla usług, u których rozpoznajemy obowiązek podatkowy w dniu wystawienia faktury. Zobaczcie, moi drodzy. I powiem Wam tutaj też o kilku takich kwestiach, na których trzeba zwrócić uwagę. Następnie, kiedy e-fakturę uznaje się za doręczoną, co zrobić w sytuacji, gdy faktura została odrzucona, czy dla przedsiębiorców będących osobami fizycznymi należy nadawać uprawnienia w K S E F, czy przedsiębiorca może upoważnić inną osobę do wystawienia faktury w jego imieniu? Często pojawiające się pytania. Jak nadawane jest uprawnienie w K S E F dla osób prawnych i ostatnie to jest, czy podatnikowi grożą sankcje za wystawienie faktur papierowych pomimo obowiązku wystawienia faktur ustrukturyzowanych. I tak jak powiedziałam, to jest dwadzieścia pytań, e-book jest bezpłatny, pobieracie, moi drodzy, pobieracie sobie ten e-book i to jest tylko jedenaście stron, tak? Od, jak nam odejdzie strona tytułowa i spis treści, przejrzyjcie to, proszę Was, od razu po live'ie, żeby się z tym zapoznać, bo będziemy szli zaraz dalej w kolejne tematy. Dobrze, i teraz jeżeli chodzi o Instagrama, to tutaj widzę komentarze. Na fanpage'u zobaczę sobie komentarze później. Jeżeli nam wystarczy czasu, chciałabym o dziesiątej trzydzieści maksymalnie zakończyć szkolenie. Jeżeli nie, to ja po prostu na te pytania, na które będę w stanie odpowiedzieć od razu, będę znała odpowiedź, bo być może będą takie, na które po prostu nie znam odpowiedzi jeszcze, albo w ogóle trudno jest teraz udzielić odpowiedzi. To, moi drodzy, na te, które będę wiedziała, to odpowiem później. Na pewno będzie to około po godzinie piętnastej. A może znów jakieś do, do naszych relacji dodam jakiś materiał wideo wartościowy, żeby można to wykorzystać dalej i udostępnić. Dobra, część pierwsza, moi drodzy, czyli w tej części pierwszej części będzie więcej do tego K S F u, ale w tej pierwszej części powiem sobie o momencie powstania obowiązku podatkowego. To, na co chciałam zwrócić uwagę, faktury korygujące, zaliczki, noty korygujące, tutaj z takim przymrużeniem oka, bo te noty korygujące później znikną nam w momencie, kiedy będzie obowiązkowy K S E F, ale chciałam na to zwrócić uwagę tutaj w tej prezentacji i odliczenie V A T z faktur. Tak? Tu sobie pokrótce powiemy. W drugiej części za tydzień we wtorek o godzinie dziesiątej opowiemy sobie o najważniejszych kwestiach, które należy przeanalizować, zaplanować i wdrożyć, jeżeli chodzi o zasady współpracy z klientami. I tutaj tak samo, drodzy, jeżeli mamy osoby, które będą chciały to do, do, dopracować odpowiednio na własne potrzeby, to trzeba skonsultować się z prawnikiem. To samo przedsiębiorcy, którzy mnie teraz słuchają. Jeszcze raz podkreślam, księgowa nie zrobi tego wszystkiego. Już zobaczcie, ile osób, yy, specjalistów wymieniłam, chociażby nawet w tym naszym wstępie, jeżeli chodzi o wdrożenie K S E F u, prawda? Więc ważna, ważna kwestia. Dobra, od razu przechodzimy do konkretów, czyli moment powstania obowiązku podatkowego. Tutaj, moi drodzy, jeżeli chodzi o zmiany wprowadzone obowiązkowym K S E F-em, to one nie zmieniają nam tutaj, jeżeli chodzi o o moment powstania obowiązku podatkowego przepisów? Nie zmieniają. Jeżeli chodzi o, o wyznaczenie, ustalenie momentu powstania obowiązku podatkowego dla, danego, dla danej usługi czy dla danej, dla danej dostawy towarów, to mamy przepisy dotychczasowe w ustawie o V A T i to nam się nie zmienia. Natomiast chciałam zwrócić uwagę na y, przypadki szczególne. Mamy zasadę ogólną wynikającą z artykułu dziewiętnaście a ustęp jeden ustawy o V A T, zgodnie z którą obowiązek podatkowy w podatku V A T powstaje z chwilą wykonania usługi lub dostawy towarów z pewnymi wyjątkami. No i tutaj na slajdzie są widoczne. Prezentację, moi drodzy, wysłałam również, yy, macie link do pobrania prezentacji, chwilę wcześniej wysłałam do wrzucenia, bo zupełnie zapomniałam. Yy, I tutaj mamy, czyli mamy zasadę ogólną, ale moi drodzy, mamy z pewnymi wyjątkami. I na przykład jest taki mm, wyjątek jak mm, artykuł dziewiętnaście a ustęp jeden, ustęp pięć punkt cztery. Obowiązek podatkowy powstaje z chwilą wystawienia faktury. Obowiązek podatkowy powstaje z chwilą wystawienia faktury. Dlatego powiedziałam też na samym początku, że musimy sprawdzić, z jaką datą, z jakim, kiedy rozpoznajemy obowiązek podatkowy u naszego klienta. Jeżeli to będzie na zasadach szczególnych, to musimy się zastanowić nad tym, jakie wytyczne tutaj wdrożyć, przed czym ewentualnie przestrzec, ostrzec dział wystawienia, odpowiedzialny za wystawienie faktur, jeżeli chodzi o dalsze konsekwencje. O czym mówię? Jeżeli mamy na przykład przedsiębiorcę, który świadczy usługi najmy, najmu związane z leasingiem, czy yy, inne usługi, dla których moment obowiązku podatkowego łączymy z datą wystawienia faktury, to tutaj, moi drodzy, musimy wziąć pod uwagę to, że jeżeli na, co to znaczy, kiedy w KSeF-ie uznajemy fakturę za wystawioną. Zobaczcie, tutaj ten przypadek wpadł mi w momencie, kiedy śledziłam sobie, co w, jakie mamy aktualnie wydawane interpretacje na Eureka M F kropka gov w tym zakresie, w zakresie KSeF-u. Ta jest z zeszłego roku interpretacja, ale tam mieliśmy takiego podatnika, który świadczy usługi właśnie najmu i on miał takie wątpliwości. Jaki dzień należy uznać za dzień powstania obowiązku podatkowego V A T zgodnie z artykułem dziewiętnaście a ustęp pięć punkt cztery litery B ustawy o V A T, czyli chodzi o te usługi najmu w tym wypadku, gdzie y, zgodnie z przepisami ustawy o V A T moment powstania obowiązku podatkowego powstaje z chwilą wystawienia faktury. I dalej mamy też przepisy, co się dzieje, jeżeli podatnik tej faktury nie wystawi. Ale zakładamy, że podatnik wystawił tą fakturę, tak? I ten, na, ten wnioskodawca, on wystąpił z wnioskiem o wydanie interpretacji indywidualnej, ponieważ chce przetestować ten system KSeF-u, chce się przygotować do jego wdrożenia. I on ma takie wątpliwości. Zobaczcie, jeżeli, jeszcze jedna rzecz, bo jeżeli ja, dopóki ja nie wejdę w ten KSeF, czyli nie zacznę go testować, to u mnie nie ma opcji takiej, że pojawią się takie wątpliwości, nawet jak u tego podatnika. Nie ma takiej opcji. Czy tak samo ja doświadczyłam to na przykładzie. Dużo pytań zrodziło się w momencie, kiedy ja zaczęłam to testować, ten system KSeF. Czy dzień ostatniego dnia miesiąca podany na fakturze jako dzień wystawienia faktury? Czy dzień wysłania tej faktury do systemu KSeF? Czy może dopiero dzień, w którym system KSeF przydzieli wnioskodawcy w, w tym systemie numer identyfikujący tę fakturę? Zobaczcie, jakie to ma znaczenie, jeżeli na przykład na przełomie miesięcy zdarzy się to wystawienie tej faktury, prawda? Co jeżeli yy, źle rozpoznam ten moment opo- powstania obowiązku podatkowego, czyli rozpoznam go na przykład w maju, a powinnam w czerwcu, albo na odwrót. Ja rozpoznałam go w maju, bo wystawiłam w maju, ale na przykład wystawiłam do, wysłałam do KSeF pierwszego czerwca i być może to powinien być pierwszy dzień czerwca. Zobaczcie, jakie to ma znaczenie. Fakturę ustrukturyzowaną uznaje się za wystawioną w dniu jej przesłania do KSeF-u, czyli nie data wystawienia, którą ja sobie wpisuję tam chyba w polu jeden, w, w, już nie pamiętam teraz, w, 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 w KSeF-ie, tylko ta data wystawienia jest wtedy, kiedy ja prześlę ją do Krajowego Systemu e-Faktur. I wtedy, w momencie, kiedy podatnik ustala obowiązek podatkowy na zasadach szczególnych, jak na przykład usługi najmu, czyli obowiązek podatkowy równa się dzień wystawienia faktury, to wtedy ja rozpoznam moment powstania obowiązku podatkowego. Zobaczcie, bardzo ważna kwestia, teraz powiedziałam to, wydaje się to oczywiste, mam nadzieję, tak? Ale jeżeli ktoś tego nie wdrożył wcześniej, nie przeprowadził odpowiednich procedur, nie sprawdził, czy osoby odpowiedzialne za wystawienie, czy odbieranie, czy księgowanie i tak dalej, wie o tym, to zobaczcie, jaki nam się rodzi problem. Jeżeli na przykład będzie to na przełomie miesięcy, bo jeżeli to będzie w trakcie danego miesiąca i rozjedzie nam się to piętnasty, szesnasty, to nie ma to znaczenia, tak? Ale jeżeli ja rozpoznam obowiązek podatkowy miesiąc później, to już jest problem, prawda? Odsetki i tak dalej. Moment powstania obowiązku podatkowego w sytuacji wystawienia faktur ustrukturyzowanych dla świadczonych usług wynajmu powstaje z chwilą wystawienia faktury, to jest chwilą przesłania do Krajowego Systemu e-Faktur, tak? To jest ważne, że w KSeF-ie fakturę wystawioną uznaje się wtedy, gdy ym, została przesłana. Data wystawienia równa się data przesłania do KSeF-u. I takich wątpliwości, takich pytań, jak chociażby nawet przy tym momencie powstania obowiązku podatkowego, może się rodzić wiele. Dlatego, jeżeli ktoś robi sobie checklistę, sprawdźcie, czy macie tam weryfikację co do momentu powstania obowiązku podatkowego. Zanim jednak dokonacie tej weryfikacji, musimy się upewnić, kto znów, czyli zacząć od samego początku, kto jest odpowiedzialny za wdrożenie tego KSeF-u, za przygotowanie osób odpowiedzialnych do wystawienia faktur w firmie, u klienta i tak dalej. Zobaczcie, tak? Nie, czyli nie możemy zostawić tego tematu mm, tak po prostu. Możecie udostępnić tego live'a u siebie, niech też przedsiębiorcy, klienci zobaczą yy, i odpowiednio przygotują, przygotują się i zrozumieją w ogóle, na czym polega to odpowiednie przygotowanie.
Faktury korygujące, zaliczki o notach korygujących już wspomniałam wcześniej, że nie będą wystawiane w KSeF-ie. Ale faktury korygujące. I tutaj znowu przygotowałam też jeden post dotyczący faktur korygujących w KSeF-ie. Opublikuję go w czwartek, na czwartek mam go zaplanowanego, ale pokrótce, moi drodzy, faktury korygujące, faktury korekty in minus u sprzedawcy będą rozliczane za okres, w którym podatnik wystawił e-fakturę, nie będzie już wymogu uzgadniania tutaj i posiadania dokumentacji, w którym podatnik wystawił tą e-fakturę, czyli w którym mamy rozliczenie, znowu wystawienie e-faktury, moment dostarczenia do KSeF-u. Dlaczego? Bo tutaj, dlaczego już nie mamy tego wymogu uzgadniania z kontrahentem warunków i, od, i potwierdzenia otrzymania dokumentacji, czyli faktury korygującej in minus, dlatego że już KSeF daje ten, daje nam to potwierdzenie, że ten kontrahent otrzymał tą fakturę, prawda? Kolejne, gdyby była awaria w systemie KSeF-u, co zrobić, albo faktura wystawiona jest dla konsumentów, no to wtedy, moi drodzy, taką korektę in minus rozliczamy za okres, w którym podatnik otrzymał potwierdzenie otrzymania faktury korygującej przez nabywcę. I kolejna sprawa, z którą też wyszłam ze szkolenia, z jedną ważną informacją, że na przykład mamy awarię w KSeF-ie i ja wystawiam mojemu kontrahentowi fakturę korygującą in minus i czekam na potwierdzenie otrzymania tej faktury korekty. Ale jeżeli w momencie, w tym momencie, kiedy ja czekam na to potwierdzenie i ta awaria zostaje naprawiona i ta faktura zostaje pierwsza dostarczona, to ja patrzę na tą datę w KSeF-ie wtedy. Czyli znowu taka zasada, co wystąpiło pierwsze w tej sytuacji. Czy najpierw w przypadku awarii kontrahent potwierdził mi otrzymanie tej faktury korygującej i ja za ten okres rozliczę sobie korektę u mnie jako u sprzedawcy, czy pierwsze było naprawienie tej awarii i ten kontrahent wcześniej otrzymał tą fakturę korygującą. Tak, czyli tutaj notatka, co było pierwsze. Może się zdarzyć awaria, zobaczcie, kolejna procedura w przypadku awarii. I rozpisujemy. Dobrze by było, żeby mieć taką, takie procedury i udostępnić to w, w swoim dziale dla księgowych, dla przedsiębiorców, w zależności od tego znów, jak mamy skonstruowaną umowę, jakie mamy zasady. Tak więc to jest ważna kwestia. Ja tutaj, moi drodzy, też tworzę taki e-book y, interaktywny, który będzie odpowiedzią na y, procedury. Dla takich chciałabym, żeby on był y, dostosowany do y, różnych branż i najważniejsze kwestie tam ujmuję. Mam nadzieję, że to zdążę do końca września z tym i dam Wam znać o tym. Będziemy y, na bieżąco, jak to będzie wyglądało. Następnie faktury korygujące i minus u nabywcy. Tutaj będziemy rozliczać taką korektę w okresie rozliczeniowym, w którym nabywca otrzymał tą e-fakturę korygującą, w którym nabywca otrzymał, prawda? Noty korygujące mówiłam, ok.
Dobrze, to, to są te kwestie, które, o których chciałam powiedzieć y, dzisiaj. Jeżeli chodzi o te faktury korygujące, to tak jak wspomniałam, jeżeli chodzi o te faktury korygujące, tam mam jeszcze inne kwestie dotyczące, tak jakby powiedzmy sobie kompendium w postaci jednego posta, może, chyba że wolicie też krótką notatkę w P D F, bo może wolicie sobie to wydrukować, to dajcie mi znać, dobra? Jeżeli napiszecie mi P D F, to oprócz tego, że ja zrobię tego, ten post, on będzie w slajdach, to mogę jeszcze zrobić P D F do pobrania i zrobić to na zasadzie takiej automatyzacji, jak to przetestowaliśmy teraz na Instagramie, czyli jeżeli wpiszecie na przykład w komentarzu P D F, to będę mogła Wam wysłać link do pobrania, oczywiście bezpłatnie. Kwestia, dobrze, tutaj mamy jeden głos za P D F, tylko dajcie, moi drodzy, musi przynajmniej z pięćdziesiąt osób zagłosować za tym, bo to jest dodatkowa praca, gdzie ktoś musi to obrobić, wrzucić w P D F, stworzyć do tego stronę i tak dalej. To nie są takie kwestie, że ja sobie tak zrobię, skopiuję, więc jeżeli przynajmniej z pięćdziesiąt osób zagłosuje na ten P D F, to ja tak zrobię. A jeżeli nie, no to wtedy y, będzie można to skopiować sobie z Instagrama. Dobrze, tu na Instagramie y, głosują dziewczyny i dają serca. Ok, moi drodzy, dobrze, to jeszcze sobie zobaczę, jakie pytania, bo i zobaczę sobie te P D F-y, czy chcecie. Na Instagramie nie widzę, a zobaczę sobie jeszcze tutaj na naszym fanpage'u. Słychać mnie, słychać. Przepraszam, że na fanpage'u widzicie w kącie tutaj telefon, ale mam Instagrama. Dobra, tutaj zobaczę, jak głosujecie. P D F, P D F, dobra, dobrze. Pamiętajcie proszę, żeby udostępnić, ok? To jest, tak jak powiedziałam, to jest krótko, nie widzę pytań na, na fanpage'u. To jest krótko, jeżeli chodzi i taki wstęp, tak jak powiedziałam, ale zależało mi na tym, żeby nakreślić tą sytuację, że to nie jest tak, że to jest odległy termin i zostawmy to na koniec, bo później z praktyki, z różnych przeszłości i sytuacji, jeżeli chodzi o jakieś zmiany, gdzie nie tylko biuro rachunkowe jest za to odpowiedzialne, ale są kwestie dodatkowe, gdzie trzeba doprecyzować, moi drodzy, to trzeba te procedury wdrożyć. Więc jak będę mogła, najlepiej tak Wam pomogę, jeżeli chodzi o wdrażanie procedur, ustalanie dokładnej współpracy z kontrahentami, z klientami, to naprawdę mam już poziom, myślę, mistrzowski po tych różnych sytuacjach, więc ym, będę, jeżeli tylko uda się, to oczywiście będę pomagała, tak więc bardzo Was proszę, obserwujcie Instagrama, obserwujcie fanpage, bo będziemy tutaj na bieżąco informować o dalszych, inform- o dalszych kwestiach związanych z tym K S E F-em, takimi najważniejszymi, tak, żeby te checklisty sobie tworzyć. Dobra, myślę, że już pięćdziesiąt osób na pewno tutaj mamy, bo tutaj P D F też klika na fanpage'u. Jeszcze sobie sprawdzę i jeżeli tak, to w czwartek oprócz tego posta dotyczącego faktur korygujących będzie również, moi drodzy, ten P D F do pobrania. Tak więc obserwujcie mnie. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Dajcie znać, czy macie chociaż jedną lekcję z dzisiejszego naszego szkolenia. Poruszam taki temat bardzo ogólny, Ale jeżeli wyciągnęliście chociaż jedną lekcję, to dajcie mi znać, jaka to jest lekcja z dzisiejszego szkolenia. Dla mnie, jako trenera, który y, testuje różne formy przekazywania wiedzy, a przede wszystkim moją intencją jest zabezpieczać te interesy księgowych w relacji z klientami i również klientów, zabezpieczyć jak najbardziej się da, bo oczywiście jeżeli mamy rolę prawnika, to chodzimy do prawnika, prawda? Czy doradcy podatkowego, do doradcy podatkowego, radcy prawnego, to doradcy prawnego i tak dalej. Ale na bazie mojego doświadczenia z chęcią się z Wami tutaj dzielę, więc jeżeli macie jakąś jedną lekcję, to dla mnie to będzie bardzo ważne. Podzielcie się proszę w komentarzu. Zajmie Wam to chwilkę, tak? A dla mnie to jest bardzo cenne. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Myślę, że już stres, <laughs> Alicja. Okej. Oj, dobra, to postaramy się zrobić coś z tym, coś z tym stresem, dobra? Jola napisała, poproszę, poproszę link do e-booka. On jest przypięty w transmisji naszej. Jak tylko zakończę transmisję i klikniecie sobie, otworzycie ją, to będzie jako pierwszy link do pobrania, dobra? Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia niebawem. Na pewno za tydzień o godzinie dziesiątej, a w czwartek pamiętajcie, jeszcze te korekty sobie pociągniemy, żeby mieć ten temat już odhaczony na naszej checkliście. Dziękuję za obecność, za udostępnienia, za Wasze reakcje i lekcje, które tutaj za chwilkę sobie przeczytam. Do usłyszenia.